Bardzo często w trakcie pracy z moimi klientkami, w trakcie pierwszego spotkania w ramach programów pielęgnacyjnych, ale również w Waszych komentarzach pojawia się takie pytanie, wątpliwość, jaki jest krem najlepszy, nawilżający krem, najlepszy do skóry mieszanej? Jakiego ja kremu mogę używać? To pytanie jest inaczej wyrażone, kiedy ja układam pielęgnację jeszcze. No dobra, ale czy ten krem będzie dobry do mojej skóry mieszanej? No właśnie, no to o co chodzi z tym kremem nawilżającym do skóry mieszanej? Na rynku jest tego mnóstwo, tak na dobrą sprawę. Albo są nawilżające, albo matujące, albo są dedykowane skórze mieszanej, albo nie. Czy taka, taki podział jest nam potrzebny? Czy w ten sposób mamy szukać yy, pielęgnacyjnych produktów, kremów do codziennej pielęgnacji, jeszcze żeby był dobry pod podkład yy, i żeby skóry nie przetłuszczał i żeby się skóra nie świeciła w ciągu dnia? Yy, Jeszcze pamiętam to jeszcze z czasów yy, grupy, kiedy byłam tam jeszcze bardziej aktywna, to jeszcze do tego jedna z dziewczyn napisała, to jeszcze żeby działał przeciwzmarszczkowo. No dobra, czy taki krem w ogóle ma szansę zaistnieć? Szczerze? Nie. Dlatego, że albo będzie nawilżający, albo będzie matujący, albo będzie przeciwzmarszczkowy, albo będzie jeszcze robił coś innego tak na dobrą sprawę. Jeżeli szukamy kremu nawilżającego, to przede wszystkim powinien on zawierać składniki nawilżające. Ja o tym mówiłam w filmie o ultranawilżeniu skóry i wymieniałam te składniki. Więc jeżeli nagle do kremu włożymy wszystkie te składniki nawilżające, czy dużą część składników nawilżających, no to on nam, oczywiście on nam się nie robi ciężki, nie robi nam się obciążający, bo zazwyczaj nawilżające kremy mają stosunkowo lekką konsystencję, ale może dawać szczególnie na początku takie wrażenie, że skóra się po nim świeci. I teraz znowu wrócę do tematu i do sagi trądzikowej, która też jest na, na kanale. Mianowicie, jeżeli skóra się przetłuszcza w ciągu dnia, pomijając oczywiście to, że ona jest skórą mega tłustą, jakby patrzymy na skórę, która jest taką typową świecącą się w strefie T, to prawdopodobnie jeszcze coś jest nie tak po stronie pielęgnacji nocnej, czyli w nocy nie jest odbudowana prawidłowo bariera hydrolipidowa, albo czegoś brakuje, żeby zrównoważyć tą ilość nawilżenia. Cały czas przy skórze mieszanej, pamiętam przetłuszczającej się, my musimy pamiętać o tym, że w pielęgnacji musimy zrównoważyć to, co nawilża i to, co daje ten efekt absorpcji, e, zminimalizowania ilości sebum na skórze. Więc połączenie kremu nawilżającego z jakimiś składnikami, które potencjalnie matują, to nie jest dobre rozwiązanie, bo to się tak nie robi.
My nie mamy ściągnąć skóry na powierzchni, ściągnąć nadmiaru sebum w taki sposób zmatowienia, wysuszenia skóry. My mamy spowodować, żeby gruczoły łojowe trochę mniej tego sebum produkowały, co się da zrobić pielęgnacyjnie. I oczywiście w tym celu albo się wykorzystuje retinol, albo kwasy, bądź różne substancje się pojawiają, też ekstrakty roślinne. O ich skuteczności to jest jakby inny, inny temat. Chodzi mi o to, czy da się połączyć krem, który będzie zarówno nawilżał, jak i jednocześnie dawał ten efekt wysuszenia, czy jakby zaabsorbowania, zminimalizowania produkcji sebum. Na logikę wydaje mi się, że nie. I dlatego poszukiwanie kremu, który będzie dwa w jednym, tak na dobrą sprawę daje tylko efekt odwrotny od zamierzonego, czyli skóra jest bardziej wysuszona, w związku z tym w ciągu dnia zaczyna się bardziej przetłuszczać. Żeby znaleźć krem, który będzie dobrym rozwiązaniem dla Twojej skóry, trzeba tą skórę trochę poznać. To po pierwsze, czyli wiedzieć, jak ona funkcjonuje, czego jej brakuje. Wracam znowu do bariery hydrolipidowej, do nadprodukcji sebum wywołanego e, zaburzoną barierą hydrolipidową. Jeżeli to nie pomaga, to wtedy rzeczywiście sięgamy po elementy związane z e, zminimalizowaniem ilości sebum i o tym w sadze trądzikowej e, też mówię. E, I dopiero wtedy zaczynamy się zastanawiać, co jest nie tak, jakiego ja potrzebuję kremu, czy nawilżającego, czy jednak bardziej w kierunku absorbowania, e, absorbowania sebum. Więc e, zanim zaczniesz szukać kremu, który będzie miał zrobić dwa w jednym, spróbuj zastanowić się, czego potrzebuje Twoja skóra. To, o czym zapominamy, co jest bardzo ważne w kontekście pielęgnacji, to my mamy poczucie, że jak nałożę jakiś krem rano i nagle moja skóra się świeci w strefie T, to to jest wynik, wynikowa nałożenia tego kremu. To nie do końca też jest prawda. Przede wszystkim to jest wynikowa tego, że w nocy nie daliśmy skórze czegoś, co jest jej potrzebne. Zazwyczaj odbudowa bariery hydrolipidowej. E, może tak być również, jeżeli skład kremu jest zły. Ja nie twierdzę, że przy każdym kremie to jest tylko i wyłącznie wina bariery hydrolipidowej. Może być krem po prostu za, bar- za ciężki, za bardzo okluzyjny, tak na dobrą sprawę. Ale zazwyczaj w osiemdziesięciu procentach przypadków to jest bariera hydrolipidowa. To raz. Dwa, pamiętaj proszę, że skóra potrzebuje około dwóch tygodni, zanim załapie, że ona dostała zmienioną pielęgnację. Co może też oznaczać, że paradoksalnie coś, co wcześniej się zadziało na Twojej skórze, daje ten efekt, który masz w tym momencie.
Mam nadzieję, że to daje pewien logiczny ciąg tego, co chcę, chcę Ci przekazać. Trzecia rzecz, która może powodować, że Twoja strefa T się bardziej świeci i Ty oba-, obarczasz winą krem i szukasz kolejnego dobrego rozwiązania, to jest prawdopodobnie zbyt wysuszający podkład. Albo w ogóle nic pod tym podkładem. Krótko mówiąc, im bardziej wysuszysz skórę, tym bardziej ona się będzie próbowała natłuścić. E, zmierzam do tego, mówiąc te wszystkie elemen-, o tych wszystkich elementach związanych ze skórą, że tak na dobrą sprawę, przy dobrze ułożonej pielęgnacji, zarówno na wieczór, jak i na dzień, e, takiej, podobnie jak dieta, bym powiedziała, zbilansowanej pielęgnacji, każdy, prawie każdy o dobrym składzie nawilżającym krem będzie dobry dla Twojej skóry. Dlatego, że kremy nawilżające, jeżeli są typowo nawilżające, to one mają lekką konsystencję. Im bardziej wchodzą w emolienty, tym bardziej są treściwe w konsystencji, ale to wtedy bardziej bym powiedziała, że to jest krem odżywczy, a nie nawilżający. Nawilżające kremy są stosunkowo lekkie, szybko się wchłaniają. Tu nie powinno być problemu, e, z działaniem, jeżeli chodzi o nawilżenie, jak i dopasowaniem się do makijażu. To tak merytorycznie od strony skóry. Pomysły na kremy nawilżające. E, mówiłam o nich też przy top pięć, e, produktów moich ukochanych, ale na przykład The Ordinary, e, N M F, e, Alantan, lekki krem nawilżający, czy wersja pomarańczowa z mocznikiem. E, lekka wersja z BasicLaba, e, krem nawilżający, ma zupełnie inną konsystencję niż wersja bogata. Ma też zupełnie inny skład i to bardzo, bardzo ładnie widać, kiedy te składy się, e, porówna. E, opcji jest więcej, ale każdą z tych opcji należy dopasować do skóry, należy dopasować do jej potrzeb, bo zdarza się i to bardzo często właśnie przy takich, e, skórach, które teoretycznie się przetłuszczają pod wpływem kremu nawilżającego, że ja nagle układam pielęgnację, pokazuję, co mamy zrobić i ta pielęgnacja jest wdrażana, jest takie, no nie, no, no się wcale nie przetłuszcza, nic się nie dzieje. Wszystko zależy od tego, jak poukładamy pielęgnację na dzień, na noc. E, powinniśmy, powinnyśmy i powinniśmy spojrzeć na pielęgnację jako całość. Dzień, noc, mycie, wszystko dopasowujemy razem do tego, czego potrzebuje skóra, a i na skórę patrzymy w całości, nie na jeden konkretny problem, bo ten jeden konkretny problem wynika z czegoś, co się na skórze e, zadziało. E, ja tak pracuję z klientkami. To jest system pielęgnacyjny, który opracowałam po pięciu latach tak na dobrą sprawę pracy z różnymi skórami. To jest ten system, który nazywa się Skin Sensei, czyli system, który ma wzmacniać integralność naskórka, czyli spojrzeć holistycznie i kompleksowo na skórę. Uważam, że jest to najlepsze w tym momencie podejście, jakie możemy skórze zafundować.
Zapraszam Cię do śledzenia tego, o czym mówię. Wszystko, o czym mówię, tak na dobrą sprawę, jest właśnie powiązane z tym systemem i możesz korzystać z informacji tutaj na YouTubie albo skorzystać ze współpracy ze mną. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków, jak zwykle. Zapraszam Cię do subskrybowania, do dzielenia się tymi informacjami, że taki kanał jest. Jeżeli masz anglojęzycznych znajomych, to powiedz im, że za chwilę, właściwie już startuje kanał anglojęzyczny. On ma trochę inną nazwę, o tym Wam powiem innym razem, ale już za chwilę podbój świata anglojęzycznego się szykuje. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach, one się już przygotowują. Widzimy się niebawem. Trzymaj się, cześć.